Czyste powietrze, miast dobrego życia, przekazanie umów. Sześć miejscowości z Warmii i Mazur zrzeszonych w sieci Cittaslow zrealizuje 8 projektów o wartości prawie 51 milionów złotych. Łączna kwota ich dofinansowania to blisko 40 milionów złotych.
Nie ma dobrego życia bez czystego powietrza i te programy, które w tej chwili realizujemy, są tego odzwierciedleniem i w kilku obszarach, w kilku kontekstach jesteśmy z tej współpracy zadowoleni.
Zarząd województwa zatwierdził wsparcie m.in. na kompleksowe przedsięwzięcia termomodernizacyjne czy wymianę oświetlenia na energooszczędne dla Nowego Miasta Lubawskiego, Bisztynka, Lidzbarka Warmińskiego, Ornety, Pasymia i Rynu.
Termomodernizacja szkoły podstawowej nr 1 jest to obiekt bardzo stary, pod opieką konserwatorską. Półtorej roku przygotowaliśmy projekt i mamy teraz szczęście, żeby uzyskać aż ponad 11 milionów dofinansowania.
Pozyskaliśmy środki na termomodernizację dwóch obiektów. Jeden to szkoła podstawowa, zespół szkolno-przedszkolny już obecnie funkcjonujący i ośrodek zdrowia w Pasymiu.
W tej idei, i również przedstawiają to projekty, które uzyskały dofinansowanie, chodzi o miasta dobrego życia, które żyją może troszeczkę wolniej, ale tą jakością życia przyciągają do siebie.
O dofinansowanie w naborze mogły ubiegać się samorządy lokalne, zrzeszone w sieci miast Cittaslow i ich jednostki organizacyjne.